Jak czytać rozmiar opony? Ok, nie przedłużajmy. Mamy oponę opisaną jako dwieście pięć na pięćdziesiąt pięć R szesnaście. Są to dane, zakodowane dane na, to, na temat rozmiaru opony. I tak, pierwsza liczba w tym całym ciągu znaków, dwieście pięć, oznacza szerokość opony w milimetrach. W przypadku tej opony to dwieście pięć milimetrów. Druga liczba, tutaj mamy pięćdziesiąt pięć, jest to profil opony, czyli procentowy stosunek wysokości boku opony do szerokości opony. W tym przypadku jest to pięćdziesiąt pięć procent z dwustu pięciu milimetrów. Ten bok opony to właśnie jest profil opony i on jest określony tą drugą liczbą, procentowym stosunkiem do szerokości opony. Tutaj mamy pięćdziesiąt pięć procent z dwustu pięciu milimetrów. Gdy mamy oponę na przykład sto dziewięćdziesiąt pięć na sześćdziesiąt pięć, wówczas jest to sześćdziesiąt pięć procent z stu dziewięćdziesięciu pięciu milimetrów. Czyli ten bok opony, profil opony, to w tym przypadku, w tym drugim przypadku sześćdziesiąt pięć procent z stu dziewięćdziesięciu pięciu milimetrów. Trzecim parametrem, czyli R szesnaście, to średnica felgi, która jest wyrażona w calach. I w ten sposób mamy opisaną całą oponę. Oczywiście tutaj są również inne parametry, na przykład parametr, który określa indeks prędkości. Należy pamiętać, że każda opona ma określony indeks prędkości, czyli indeks, który oznacza prędkość, do której dana opona może być bezpiecznie użytkowana. I tutaj, chociaż kiedy użytkujemy nasze samochody na naszych polskich drogach, najprawdopodobniej nie jesteśmy w stanie tych prędkości osiągnąć, to jednak warto o nich pamiętać. Może kiedyś pojedziemy na tor, czy wybierzemy się na niemiecką autostradę. I tak, duża literka T to sto dziewięćdziesiąt kilometrów na godzinę, duża literka H to dwieście dziesięć kilometrów na godzinę, literka V dwieście czterdzieści kilometrów na godzinę. I tutaj oczywiście oznacza to, że do tej prędkości w optymalnych zakładanych warunkach ta, be-, ta opona zapewnia bezpieczną eksploatację. Oczywiście to wszystko się zmienia, kiedy jest na przykład niesamowicie gorąco, kiedy ta opona już jest troszkę zużyta, ale jednak należy pamiętać, że jeśli mamy indeks prędkości wyrażony jako do stu dziewięćdziesięciu kilometrów na godzinę, to powyżej stu dziewięćdziesięciu kilometrów na godzinę oczywiście najprawdopodobniej od razu się nic nie stanie, ale utrzymywanie takiej prędkości może być niebezpieczne dla samej opony. Ona nie jest przystosowana, żeby na przykład być użytkowana z wyższą prędkością przez na przykład dłuższy czas. I należy oczywiście o tym pamiętać. Więc znamy szerokość opony, znamy wysokość jej bocznej ścianki, wiemy na jaką felgę, na ilu calową felgę może zostać założona, znamy indeks prędkości, więc można powiedzieć jeszcze, jeśli znamy, jakie felgi posiadamy, jaką mają szerokość, wówczas możemy bezpiecznie kupywać. Wówczas możemy bezpiecznie kupować opony. Pamiętajmy tylko, że każde auto jest przystosowane do odpowiednich parametrów kół, opony i koła. Szerokość, profil oraz felga są to parametry określane przez producenta. Oczywiście możemy ten na przykład rozmiar felgi zmienić, zwiększyć, na przykład o jeden, o dwa cale, ale wiąże się to też z pewnymi zmianami, jeśli chodzi o oponę. Są specjalne tabelki, które oczywiście możemy w łatwy sposób znaleźć w internecie, które określają, na jakie rozmiary może zmienić koła dany samochód. Kiedy mamy te dwieście pięć na pięćdziesiąt pięć R szesnaście, to oczywiście możemy je zmienić na inne, na przykład na większe felgi, ale musimy sprawdzić, z jakimi parametrami muszą być to felgi i jakie muszą być te nowe rozmiary opony. Żeby był to rozmiar, żeby to były parametry przewidziane przez producenta. To nie oznacza, że możemy w dowolny sposób zakładać, na przykład wrzucimy dziewiętnastocalowe felgi o szerokości dwustu czterdziestu pięciu milimetrów i profilu i, prof, i mające profil czterdzieści pięć milimetrów. Tutaj tak to nie wygląda. To po pierwsze może się nie zmieścić, po drugie wskazania prędkościomierza mogą troszkę nie działać tak jak trzeba, a po trzecie na przykład systemy bezpieczeństwa mogą no, nie działać tak jak trzeba, ponieważ nie będą przystosowane do pracy, współpracy z takimi kołami. Więc dobierajmy koła w sposób prawidłowy. Tutaj nie ma możliwości oszczędzania. Tutaj jednak jest to rzecz bardzo ważna. Pamiętajmy, że często się określa, że jadąc samochodem, to mamy kontakt z podłożem tylko przez powierzchnię zbliżoną do czterech pocztówek, ponieważ właśnie tylko taką powierzchnią stykamy się z powierzchnią. I to ma nam umożliwić bezpieczne prowadzenie samochodu, bezpieczne wchodzenie w zakręt i wychodzenie z zakrętu. Jak to się mówi, wejść w zakręt można z każdą prędkością, gorzej z wyjściem z tego zakrętu. Oznacza to odpowiednie hamowanie, oznacza to odpowiednie właściwości w czasie wysokich temperatur, w czasie niskich temperatur.
Na suchej powierzchni, na powierzchni mokrej, na powierzchni pokrytej lodem, czy też na przykład pokrytej błotem. Opony są niesamowicie ważnym parametrem, o który musimy dbać i który musi być taki jak trzeba. No ale nie będę tutaj Was tego uczył. Dziękuję za uwagę. Zapraszam ponownie.